Kolorowo, kolorowo. Dałeś strasznie trudne zadanie. Jak wybrać spośród dziesiątek zespołów jeden ulubiony i do tego jeszcze jedną ulubioną płytę i ją zaprezentować w taki sposób, żeby reszcie się spodobała. No wiesz co? Niczego łatwiejszego nie było, ale dobrze, wybierzmy jeden zespół, jeden ulubiony zespół. Co to by mogło być? Co to by mogło być? Bon Jovi? Nie. Kilka legendarnych kawałków i cała masa kiepskich tandetów. Co wybrać, co wybrać, co wybrać, co wybrać? Może Irony, Manowar, Dio, coś w tych klimatach? Nie, to zbyt ciężkie klimaty. Dobre do posłuchania raz na jakiś czas. Może Justin Bieber? Dobra, to był akurat żart. A może by coś polskiego? A niechaj youtuberzy żdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi swą muzę mają. Tylko znowu tyle tego jest. Andrus i Myśliwiecka? Nie, zbyt kabaretowe, zbyt kabaretowe. Dżem? Stare, stare ale jary, ale to chyba każdy zna. Może coś bardziej współczesnego. Farbenlehre, Zabili mi żółwia. Okej, Sky jest fajny, ale to musi być coś takiego emocjonalnego, poruszającego do głębi, chwytającego za serce. Wiem! Jelonek! Michał Jelonek. Każdy go chyba zna. I ty, i ty, i ty, i ty. Chociaż może akurat z nie z nazwiska, ale na pewno każdy z was słyszał, jak ten facet gra. On gra ogólnie na skrzypcach i nagrywał partie sk- skrzypkowe dla takich zespołów jak Łzy, Perfect, Wilki, Closterkeller, Anki i jeszcze wielu innym zespołom. Pewnego dnia Jelonek postanowił, że zbierze sobie jakąś ekipę i nagra płytę solową i to właśnie o tej płycie będę dzisiaj mówił, czyli o Jelonku. A więc tak, Jelonek jest płytą instrumentalną łączącą elementy klasyczne z elementami takiego cięższego rockowo-metalowego brzmienia. Proporcje są inne w każdym kawałku, ale ogólnie mam wrażenie, że panuje tendencja, że więcej jest klasyki niż takich cięższych współczesnych klimatów. Według mnie to jest akurat plus tej płyty. Klimatem bardzo często jest ona porównana do Apokaliptiki i z całym szacunkiem dla Finów, ale uważam, że mogą oni co najwyżej pucować Jelonkowi buty. Oczywiście to kwestia osobistych preferencji, jakiegoś tam gustu, no ale ja tak uważam. Płyta Jelonka jest pełna wzniosłości, pa- wręcz patosu i niektórym to się może podobać, niektórym nie. Według mnie jednak e, działa to na korzyść e, tego krążka. Mianowicie bardzo on oddziaływuje na naszą wyobraźnię, bardzo łatwo chwyta nas za emocje, za serduszko, e, po prostu w sposób, w jaki oddziaływuje ta płyta z widzem, sprawia, że dla każdego przesłuchanie jej będzie zupełnie innym przeżyciem. Ja osobiście bardzo lubię położyć się na łóżku, zgasić światło, zamknąć oczy, puścić sobie płytę Jelonka I po prostu mieć to poczucie, kiedy zajebistość w organizmie zaczyna wzrastać wraz z każdą minutą, z każdą usłyszaną półnutką, nutką. A kiedy przychodzi do steppe, moje uszy po prostu dostają orgazmu. Jest to muzyka tak sugestywna, zarazem tak jakoś schludna, prosta. Jelonek nie stara się wychodzić poza jakieś utarte schematy. Ta płyta nie przedstawia niczego, czego by już do tej pory w muzyce nie było. Partie są proste, powtarzają się bardzo często, jednak to tylko sprawia, że dużo łatwiej jest się utożsamić, przyswoić tą muzykę. Jelonek, tworząc ten krążek, z całą pewnością chodził utartymi ścieżkami, ale w sposób, w jaki to robi, jest mistrzowski. Jest to muzyka na, z całą pewnością na światowym poziomie. I troszeczkę mnie boli, że bardzo mało osób tak właściwie kojarzy Jelonka. Jeśli macie jakieś wątpliwości co do wielkości tego naszego polskiego wykonawcy, tego naszego skarbu narodowego, to rzućcie okiem na live zeszłorocznego Woodstocku. Był to z całą pewnością najlepszy występ, najlepszy koncert na całym festiwalu i każdy, kto tam był, to potwierdza. Tak więc płyta Jelonka, Jelonek, jest moją ulubioną płytą, do której bardzo często lubię wracać, którą po prostu kocham słuchać. Jeśli nie wiedzieliście, kim ten twórca jest, to czujcie się uświadomieni. Jeśli chociaż jedna osoba pozna dzięki temu filmowi twórczość tego pana, to moja misja została spełniona i ja się z wami żegnam. Lajkujcie, dislajkujcie, komentujcie. Pa, pa!